Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o dalszym rozegraniu na Bitcoinie. Tutaj mamy Bitcoina do dolara Tethera na wykresie dziennym D jeden i mamy teraz zejście już dosyć stanowcze poniżej trzydziestu tysięcy. Zeszliśmy do dokładnie dwadzieścia osiem tysięcy osiemset. Tutaj końcówka sześćdziesiąt jeden, czyli przebity został poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy. Dlatego też redukuję piętnaście procent długoterminowej pozycji hodlingowej, otwartej po dwadzieścia cztery tysiące. A dokupiona została dodatkowa część tej pozycji po dwadzieścia sześć tysięcy tutaj. Także redukuję część tą, którą dokupiłem na tym dokładnie poziomie dwudziestu sześciu tysięcy. Kolejna redukcja będzie na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy. Natomiast jeśli nie spadniemy do tego poziomu, to nie będę tutaj redukował. Dopiero zastanowię się, czy cokolwiek robić przy poziomie trzydzieści siedem tysięcy. Dzisiaj natomiast, co do innych krypto, rozgrywam dużą zmienność na Dogecoinie, tokenem lewarowanym DOGE pięć razy long i tutaj widać na dziennym, może tak dokładnie tego nie widać, ale na godzinowym widać, jaka jest dzisiaj duża zmienność na tym tokenie, czyli ten tutaj wzrost wynoszący w okolicach no, prawie sześćdziesięciu procent. Później mamy korektę wynoszącą dwadzieścia sześć procent, dalszy wzrost trzydzieści cztery procent i teraz znowu tutaj jesteśmy już w takiej korekcie minus piętnaście procent. Tutaj jest bardzo dynamiczny rynek, także każdy powinien rozgrywać to według własnego uznania. Zbyt szybko zmieniają się setupy, ale widać, że praktycznie wszystko działa, bo zarówno tutaj zeszliśmy w dół, doszliśmy znowu ponownie do poprzednich szczytów. Tutaj cały czas jest szeroka konsolidacja, no i wszystko w zakresie powyżej piętnastu procent zmienności, czyli można tutaj robić naprawdę wiele rzeczy. Na samym Dogecoinie, o powodach tutaj, dlaczego Dogecoin rośnie, nie będziemy się rozwodzić, czyli o tej zmianie nazwy Twittera na X. Natomiast tak czy tak już bardzo mocno to wpływa na rynek. Sam Dogecoin nie skoczył może jakoś zbytnio mocno, bo tutaj mamy wzrosty wynoszące dziesięć procent, ale już na tokenie lewarowanym to wygląda o wiele lepiej.
W tym tygodniu, dokładnie w środę dwudziestego szóstego lipca, jest posiedzenie F O M C i tutaj rynek oczekuje, że podniesione zostaną stopy procentowe o zero przecinek dwadzieścia pięć procent i zakończymy już tą serię podwyżek. Później będzie już w następnych miesiącach, kiedy będą te posiedzenia, według rynku zaczną się obniżki stóp procentowych. No ale to dopiero jest planowane w styczniu przyszłego roku. Natomiast można zauważyć na rynku, że są różne takie mocne akcje w ostatnim czasie. Mamy sezon wyników Stanów Zjednoczonych za drugi kwartał tego roku. I zauważcie na przykład A M C. Tutaj bardzo silna reakcja posesyjna na tych akcjach z cztery czterdzieści do około osiem i pół. Natomiast otwarcie już było o wiele niżej. Otwarcie było w granicach pięciu i pół i od razu tutaj zeszliśmy w dół. Tutaj musicie wiedzieć, że jest przesunięcie do czasu polskiego o dwie godziny od tego tutaj, który jest, czyli tutaj, kiedy mamy piętnastą trzydzieści, to w Polsce mamy siedemnastą trzydzieści, czyli trzynasta trzydzieści mamy tutaj początek tej właśnie sesji na rynku kasowym Stanów Zjednoczonych. W tym tygodniu też będą wyniki kilku spółek z Nasdaqa. Ja sam osobiście czekam na wyniki Facebooka, czy też Mety po zmianie nazwy. I tutaj spodziewam się podobnej zmienności, jak była przy poprzednim sezonie wyników, czy też poprzednich sezonach. A ta zmienność wynosiła dosyć dużo. Duże były luki, na przykład ta spadkowa tutaj minus dwadzieścia cztery procent, ta tutaj wzrostowa dziewiętnaście procent, prawie dwadzieścia procent, ta tutaj wzrostowa prawie jedenaście procent. Także teraz spodziewam się również dużej luki. No i oczywiście na opcjach rozgrywam to w ten sposób, że biorę strike opcji odległy od aktualnej ceny przed wynikami, czyli wyniki będą po sesji. Także biorę tutaj, otwieram pozycję od razu blisko zakończenia przed końcem sesji. Strajki biorę około pięć procent od ceny, czyli minus pięć procent dla putów i plus pięć procent dla opcji call. Następnie, kiedy już otworzę taką parę opcji, no to w momencie, kiedy rynek będzie otwierał, od razu sprzedaję zarówno te opcje put, jak i call. Zamykam po pierwszej cenie rynkowej.
Także mniej więcej tak wygląda rozegranie. Oczywiście będę rozgrywał też akcję Google'a opcji, poprzez rynek opcyjny, ale tutaj teraz przejdźmy do E T F-u, czyli potrójne Q, naśladującego Nasdaqa. Invesco Q Q Q Trust. Tutaj, tak jak poprzednio w sezonie wyników, często rozgrywam to poprzez zmienność wynoszącą w okolicach trzech procent, czyli biorę tutaj pod uwagę właśnie taką trzyprocentową zmienność. trzy procent zmienności mamy tutaj, czyli może ostatni sezon wyników, ten za pierwszy kwartał, nie dostarczył aż takiej dużej zmienności wynoszącej trzy procent, ale teraz według mnie już taka zmienność tutaj może występować. Widać też w ostatnim czasie, że Nasdaq gorzej zachowuje się niż inne amerykańskie indeksy typu S and P pięćset czy też Dow Jones trzydzieści i też należy to uwzględnić. Natomiast tutaj może być taka właśnie teraz zmienność w okolicach trzech procent kontry. Czyli po ruchu o trzy procent będzie kontra, znowu ruch na przykład o pięć procent, kontra o trzy procent będzie tak czy tak dawała tutaj zarobić. Przejdźmy w ogóle do Nasdaqa i porównania Nasdaqa. Nasdaqa sto porównajmy z Dow Jones trzydzieści za ostatni okres kilku dni. Tutaj weźmy teraz Dow Jones trzydzieści, który to indeks jest o wiele silniejszy w ostatnim czasie niż właśnie Nasdaq. Na interwale godzinowym będzie to lepiej widać. I zauważcie, że do tego momentu tutaj te indeksy podobnie zachowywały się, a od tego momentu zauważcie wręcz mamy, tutaj rozwinę to, żeby było lepiej widać. Dow Jones trzydzieści jest tym żółtym kolorem oznaczony. Mamy tutaj wzrost, na Nasdaqu mamy tutaj spadek. Szczególnie tutaj nie ma reakcji wzrostowej na Nasdaqu, jest wzrost na Dow Jones trzydzieści, potem utrzymanie poziomów. Tu jest później wręcz spadek, kiedy tutaj już zaprzestano dalszego wzrostu. Zejście w dół, tu utrzymanie, tutaj wzrost, tutaj akurat nie było reakcji. Natomiast na spadki tutaj wręcz Dow Jones trzydzieści reaguje wzrostem. Dlatego też sądzę, że teraz Nasdaq sto jest dobry do shortowania, a niekoniecznie Dow Jones trzydzieści będzie dał się shortować. Także tutaj neutralnie na Dow Jones trzydzieści, natomiast bardzo spadkowo na Nasdaqu.
Od kiedy tak się dzieje? Mniej więcej od środy dziewiętnastego lipca. Przejdźmy teraz dalej do niemieckiego DAXa. Były pytania w ogóle o rozegranie na DAXie. Natomiast na poprzednim nagraniu mówiłem dokładnie, jak rozgrywam każdy ruch spadkowy i tutaj po tym mocnym ruchu trendowym spadkowym później mieliśmy mocne wzrosty również trendowe. I naturalne jest, że z tej piramidy shortów trzeba było się ewakuować, zredukować te pozycje, bo jeśli ktoś nie zredukował, to z zyskownej piramidy później trzyma cały czas stratny grid pozycji. Także tutaj już przeorganizowałem pozycję i mam mniej więcej pozycję short dopiero od poziomu piętnaście tysięcy dziewięćset. I poniżej mam ustawioną siatkę pozycji short. Także tracę na jednej tylko pozycji short. Kolejne tutaj są ustawione do realizacji, kiedy rynek zacznie spadać. Na razie tutaj w tej konsolidacji nie ma sensu, żeby przeorganizowywać tej piramidy, ponieważ jeśli zrobiłbym przykładowo to tutaj po wybiciu, to zauważcie, byłby to spadek, natomiast tak czy tak rynek od razu wraca w górę. Teraz jest cały czas konsolidacja. Na duży plus jest to, że ruchy są trendowe nadal, a konsolidacja jest w ograniczonym bardzo zakresie, bo tutaj ten zakres konsolidacji to mniej więcej zakres w okolicach stu siedemdziesięciu do dwustu punktów. Natomiast trendowe ruchy tutaj wynoszą w okolicach sześciuset pięćdziesięciu, prawie siedmiuset. Dlatego też nadal DAX według mnie, kiedy zacznie spadać, będzie nadawał się do spiramidowania. Targety na DAXie co do piramidowania mam o wiele niżej, czyli ten wspomniany już wcześniej poziom dwanaście tysięcy dziewięćset. Także co do DAXa, no to zacznie się dopiero prawdziwe rozegranie poniżej piętnaście tysięcy dziewięćset, kiedy zaczną wchodzić kolejne pozycje short. Kolejna rzecz, co do piramidowania, to mam również na Nasdaqu piramidę pozycji short, ponieważ tutaj wybiliśmy już największą korektę, taką typową korektę, która tutaj była powtarzalna. Tu oczywiście już jest większa ta korekta tu i tej jeszcze tutaj nie wybiliśmy. Natomiast co do rozegrania, to zmniejszmy interwał do godzinowego i zauważcie, że Nasdaq tutaj wykazał się mocnym ruchem spadkowym. Miałem w okolicach czterech pozycji, akurat została otwarta tutaj na przebiciu tych dołków kolejna pozycja short. Natomiast mam taką zasadę, że jeśli robimy nowy dołek bez przekonania, czyli od razu z powrotem w górę, no to wolę wręcz tutaj przeorganizować taką piramidę shortów, czyli na przykład zamknąć te dwie pozycje short na tym poziomie, później zabezpieczyć tą trzecią i czwartą, W ten sposób, że ta trzecia dostaje stop loss na poziomie wejścia, na swoim właśnie takim break-even point, tam gdzie została otwarta, i trzymam obie pozycje short pod dalszą piramidę pozycji short, a z tych pozycji dwóch już został wzięty zysk w momencie, kiedy tutaj przebiliśmy ten dołek. Także wziąłem ten zasięg zysku i ten tutaj zasięg zysku. Natomiast rozegranie tutaj jest o spadek o wiele głębszy, co najmniej na poziom dwanaście tysięcy pięćset. No i z drugiej strony to, o czym już mówiłem, czyli mamy tutaj sezon wyników za drugi kwartał i to może skutkować tym, że będą takie ruchy konsolidacyjne o zasięgu trzyprocentowym. To też jest taki czynnik, gdzie wolę tutaj nie ryzykować, na przykład mając cztery pozycje, takiej zawrotki w górę, gdzie tracę cały ten zysk i wręcz muszę redukować te pozycje. Wolę po prostu cashować się, jeśli zrobimy już taki trzyprocentowy ruch spadkowy, a od szczytu właśnie już zrobiliśmy trzy przecinek trzy procent. Dlatego też teraz, jeśli będzie płaska korekta, no to znowu będzie tutaj trzy procent i z takiej piramidy, jeśli tutaj będę miał przykładowo pięć sześć pozycji, to po trzech procentach ruchu będę to przeorganizował, czekam później na korektę i znowu o trzy procent spadek. Na poziomie właśnie trzech procent będzie wtedy przeorganizowanie, zabranie zysku z tych najwięcej zarabiających pozycji. Natomiast jeśli będę widział, że mamy takie mocne spadki, wręcz wodospad, korekty są płaskie, no to cały czas będę tutaj piramidował pozycję short bez żadnego zamykania poprzednich pozycji. Jeśli natomiast rynek robi tak jak teraz, czyli waha się, przebija poprzednie dołki i wraca w górę od razu, to wolę to przeorganizować, zabrać zyski z tych pozycji, a nie czekać, kiedy z plusa przejdzie na minus, czyli tam, gdzie tak czy tak będę musiał redukować te pozycje. W tym nagraniu to już wszystko. Pozdrawiam wszystkich i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.